Przyjeżdża policjant z wydziału narkotykowego do farmera w Teksasie i mówi:
Muszę przeszukać twoje rancho na obecność narkotyków.
Dobra, tylko nie wchodź na tamto pole.
Na to policjant mało się nie zesrał.
Chyba czegoś nie rozumiesz. Mam autorytet rządu federalnego.
Wyciąga odznakę i macha mu przed nosem.
Widzisz tę odznakę? Widzisz odznakę? Oznacza, że mogę chodzić gdziekolwiek chcę na każdą posesję. Żadnych, ale to żadnych pytań, zrozumiano?
Farmer pokiwał głową, przeprosił i wrócił do swojej roboty. Nie minęło 5 minut i słyszy, jak ktoś się drze coraz głośniej i głośniej. Ogląda się, patrzy, a tu policjant ucieka po wiadomym polu przed ogromnym bykiem. Byk biegnie jak wściekły. Nic nie wskazuje, żeby policjant mógł uciec, no jak nic będzie po chłopie. Farmer wygląda zza ogrodzenia i krzyczy do policjanta.
Odznaka, pokaż mu odznakę.
Szkoła, nauczycielka pyta klasie.
Jeśli pięć ptaków siedzi na płocie i zestrzelimy jednego z nich, to ile zostanie?
Do odpowiedzi rwie się Jasiu.
Żaden, pani profesor, na dźwięk strzału wszystkie odlecą.
Poprawna odpowiedź to 4, Jasiu, ale podoba mi się twój tok rozumowania.
To teraz ja zadam pani pytanie.
Mówi Jasiu.
Na ławce siedzą trzy kobiety. Każda z nich je loda. Pierwsza delikatnie oblizuje gałkę, druga ssie go całymi ustami, tworząc z loda stożek, a trzecia odgryza jednym ruchem pół loda. Która z nich jest mężatką?
Pani chwilę się zastanawia i pewnym głosem odpowiada.
Wydaje mi się, że ta, która ssie loda całymi ustami, tworząc stożek.
Poprawna odpowiedź brzmi: ta, która ma obrączkę na palcu, ale podoba mi się pani tok rozumowania.
Poszedł myśliwy do lasu, zauważył niedźwiedzia.
Upoluję go.
Pomyślał sobie. Strzela, a niedźwiedź jeden unik, drugi unik. Myśliwy nie mógł trafić. Niedźwiedź dogonił myśliwego.
Chciałeś mnie zabić, więc teraz masz dwa wyjścia. Albo rozerwę cię na strzępy, albo cię przelecę.
Myśliwy to przemyślał i wybrał drugą opcję. Wkurzony wrócił do domu.
Nie daruję mu tego!
Kupił sobie dwururkę i do lasu. Znalazł niedźwiedzia i strzela, a niedźwiedź znowu jeden unik, drugi unik. Sytuacja się powtórzyła, niedźwiedź dogonił myśliwego.
Oj, myśliwy. Nie ma wyjścia. Znasz reguły gery. Nastawiaj się.
Myśliwy wrócił do domu jeszcze bardziej wkurzony, kupił sobie kałacha i z powrotem do lasu. Puścił całą serię, a niedźwiedź uniki, zasłania się drzewami, uchyla. Niedźwiedź ponownie go dogonił.
Oj, coś mi się wydaje, że ty wcale nie przychodzisz mnie zabić.